W drugiej części audycji Pod Koszem witam dziennikarzy Robert Dziemba, redaktor naczelny portalu miastokołobrzeg.pl i witam Jarka Banasia. Panowie, nie zaprosiłem was do tej audycji przypadkowo, dlatego że obaj należeli do ludzi, którzy co najmniej, mówiąc najbardziej delikatnie, jeżeli chodzi o Jarka Banasia, nie byłeś entuzjastą tego klubu, nawet nie wiedziałeś, po co w ogóle coś takiego istnieje.
Znaczy nie, byłem przeciwny wydawaniu pieniędzy.
No właśnie, ale pieniądze muszą być zawsze wydawane, nic nie ma za darmo. A Robert Dziemba należał do największych, mówiąc też delikatnie, sceptyków.
No ja wnosiłem o likwidację spółki.
No właśnie, więc także nie jest przypadkiem to, że zaprosiłem was dziś do audycji, kiedy jest koniec tego sezonu. I chciałem poprosić o przede wszystkim krótką refleksję, patrząc na tą sytuację, która miała miejsce, do tego, co w odniesieniu do tego, co się dzieje w tej chwili. Jakie jest wasze spojrzenie na tą sprawę? Robert Dziemba.
No przede wszystkim trzeba powiedzieć, że jakie były oczekiwania, prawda? Bo oczekiwania były takie, żeby spółka została zlikwidowana, żeby pozbyć się problemu, bo była de facto problemem i żeby były mniejsze koszty na sport profesjonalny, no bo spółka była prowadzona źle, miała długi, była przedsiębiorstwem de facto niewiarygodnym. No i nagle pojawił się jakiś magik, tak, który pamiętam na konferencji nie potrafił tak naprawdę nam powiedzieć, w którym kierunku ta spółka zmierza.
Mhm.
Modliliśmy się, żebyśmy nie zajęli ostatniego honorowego miejsca w tej ekstraklasie, nawet trzyletniej. I muszę powiedzieć, że jestem rozczarowany, jestem bardzo rozczarowany tą sytuacją, dlatego że no, Kotwica zmieniła swoje oblicze, więc jestem rozczarowany pozytywnie, chciałbym to powiedzieć, że
Rozczarowany, ponieważ chciałeś wysadzić w powietrze Kotwicę, rozumiem, tak?
byłem wielkim tego zwolennikiem.
Stąd jest to twoje rozczarowanie.
Dlatego, że była spółką nieprzejrzystą, mającą problemy finansowe i źle zarządzaną i to bezdyskusyjnie. Również politycy przykładali ręce do tego, żeby pewne rzeczy zamieść pod dywan, niż wziąć się wreszcie za sprzątanie tej stajni Augiasza. Po 10 miesiącach możemy sobie powiedzieć, że wreszcie coś się zmienia, tak? Że widzimy zespół, który zaangażował się w Kołobrzegu, widzimy zespół, który gra, który solidaryzuje się z kibicami odwrotnie. No i widzimy spółkę, zobaczymy jak to będzie po bilansie, bo <clears throat> rok obrotowy jeszcze nie został zamknięty, która spłaca swoje należności, która no, pozyskuje nowych zwolenników, jeżeli nie sponsorów, bo to wcale nie jest tak łatwo, i która w mieście no, przestaje być synonimem zła i kombinacji, a staje się normalnym przedsiębiorstwem, które na bieżąco płaci swoje należności.
Mhm. Jarek Banaś, ty nie byłeś, trudno powiedzieć, czy ty byłeś zwolennikiem, nie zwolennikiem, dla ciebie po prostu, ciebie obchodziła, znaczy ty obchodziłeś Kotwicę Kołobrzeg, miałeś inne zainteresowania. Chodziło o to, żeby dostrzec, że Kotwica jest pozytywnym zjawiskiem.
Jest dla mnie zaskoczeniem, nie tylko dla mnie, twoje zaangażowanie, takie entuzjastyczne. Czy ty pamiętasz moment, kiedy zacząłeś się angażować w ten...
Tak, dokładnie.
No to przypomnijmy to.
No to już pominę wątki osobiste, czyli <laughs> znajomość z tobą.
No bo też są, prawda? I znajomość ze mną i dodajmy, że ja w pewnym momencie zadzwoniłem, tego Robert, nie wiem, czy ty to wiesz, ale w pewnym momencie, kiedy była nagonka na kotwicę, kiedy wszystko wskazywało na to, że zespołu nie będzie, ja jako entuzjasta przyszedłem do domu zrozpaczony, ręce mi opadły i myślę sobie, co tu robić? Zadzwoniłem do Jarka, mówię, Jarek, ratuj. No i Jarek mówi, no to dobra, robimy audycję.
Znaczy nie, no to tak trochę wyglądało na prywatę. Oczywiście, no tak, punkt pierwszy, to co się dzieje w klubie wiedziałem od Mariusza jako dziennikarz i wiedziałem jako kołobrzeżanin, bo to mnie interesowało. Natomiast nie czułem samej pozycji w Kotwicy w mieście i nie docierało do mnie, że w takim małym mieście może być klub w zasadzie jedyne okno na szeroki świat, tak? Bo powiedzmy sobie, że to jest jedyny produkt, czy też jedyne zjawisko, które ociera się o kręgi ogólnopolskie, europejskie, czy też światowe poprzez zawodników. Więc to jakby do mnie nie docierało. Myślałem sobie, grają, biorą pieniądze, no to okej. Każdy, kogo finansuje miasto, może coś wyprodukować na lepszym czy na gorszym poziomie. I takim momentem przełomowym obsługiwaliśmy sesję Rady Miasta z Robertem. No i było ostro, jak Państwo tam pamiętacie, były właśnie głosy o likwidację, rozliczenie, spalenie na stosie i tak dalej. I Stanisław Trojanowski tam się wtedy objawił, pierwszy raz go wtedy zobaczyłem. Miał krótkie wystąpienie i to mnie zaintrygowało, co ten...
Wylazł z kosza, jak to mówiliśmy.
Tak, <laughs> zaintrygowało mnie, co ten człowiek mówi, więc oczywiście sceptycznie słuchałem, ale słucham i zaczyna to do mnie trafiać.
<laughs>
To jest jakaś wizja, koncepcja. Później miałem przyjemność przeprowadzić z nim wywiad od razu po sesji na żywo. Stwierdziłem, że jest człowiek otwarty, że mówi szczerze. Dlaczego mam mu nie wierzyć? No trudno sobie wyobrazić, że ktoś przyszedł do radnych i ich naciągał, żeby mu dali pieniądze na jakiś chytry interes.
Ja przepraszam, znaczy nie trudno sobie wyobrazić, bo w Kołobrzegu znamy takie przypadki, ale w tym przypadku była całkowita odmiana, tak?
Aha, a tak.
Nagle sprawy Kotwicy stały się sprawami publicznymi. To nie było tak, że wcześniej zamykano nam drzwi przed nosem, nie odbierano naszych telefonów, a zadajemy trudne pytania, zdajemy sobie sprawę z tego, że pytamy o rzeczy, które nie zawsze są chętnie pokazywane, ale tu nie było oporu, tak? Do tej pory ten opór istniał, nagle ta istniała, dzielono się z nami złymi informacjami, które mogliśmy przekazać naszym odbiorcom, ale było uzasadnienie, dlaczego jest tak i jak będzie w przyszłości, że będzie lepiej. Tak? I to jest ważne.
No ja wam powiem wam, że ciekawe jeszcze było takie, bardzo ciekawa sytuacja, że ja rozmawiałem ze Stanisławem Trojanowskim i on, kiedy był tutaj sprowadzany do Kołobrzegu, no to był jakby przestrzegany, że jest strasznie zły klimat, a przede wszystkim dziennikarze są tacy wredni, prawda, tutaj, że no i
Są wredni dziennikarze.
No to cieszę się, że miałem reklamę.
był. Natomiast słuchaj, natomiast bardzo pozytywnie nastawione i przychylnie nastawione do tego wszystkiego są władze, tylko my jesteśmy wredni, źli, prawda, no czyli nastąpiła w nas pewna bardzo duża metamorfoza.
Aha. Przemiana.
No właśnie, ja mówię w cudzysłowie, <laughs> no.
Znaczy nie, to, ale dlaczego w nas? Moje stanowisko wobec Kotwicy się nie zmieniło, natomiast zaczęła się zmieniać Kotwica i myślę, że ja wam powiem tak, byłem ostatnio na spotkaniu w sobotę z pracownikami spółek miejskich i
Mhm. No wiem, że tam padało, prawda, no.
poza tym, że oni mówili o swoich sprawach, to mówili o chłopakach, którzy biorą, tam padło hasło 20 tysięcy miesięcznie za zarzucanie piłki do kosza.
To jeszcze to pokutuje?
Mm.
Euforia była tam niesamowita i w sumie gdyby dano ludziom widły i powiedzieli idźcie tam na koszykarzy, to oni by poszli.
Mm. Mhm.
Takie, mówiąc szczerze, jeszcze panuje przekonanie.
No ale skąd to się bierze? Bo przecież właśnie, bo tam przeskoczyliśmy wątek. Zaraz jak pozwolisz wrócimy do tej opowieści o widłach. To ciekawe.
No mi się ze Shrekiem to przypominało.
<laughs> No.
Natomiast właśnie chciałem to wspomnieć, bo wtedy usłyszałem od prezesa Trojanowskiego po raz pierwszy, ile zarabiają koszykarze.
Koszykarze, no.
Zostało powiedziane otwartym tekstem. Ja to później sprawdzałem. Zaczęliśmy to podawać oficjalnie z anteny.
Tylko uściślijmy, że to została podana ogólna kwota przeznaczona na te.
Tak, no ale to tam zrobiliśmy jakąś symulację, że to nie jest żadne
Można było sobie łatwo przeliczyć, prawda? No.
No to ja wam, poczekajcie, to ja wam przerwę, to ja wam powiem, jak to było przedstawiane na tym spotkaniu, że
halo.
No właśnie.
koszykarze zarabiają 20 tysięcy, mają mieszkanie gratis, jak jadą na mecze, to śpią w co najmniej czterogwiazdkowym hotelu i takie rzeczy przedstawiane. Jak ci ludzie tego usłyszeli, to wyobraźcie sobie ludzi łapiących się za głowy, wzdychających i patrzących na te swoje 1500 miesięcznie.
No ale to jest jakaś... Poczekaj, Robert, bo tu leci jakąś ciemnotą, przepraszam, no.
Ale nie, no tak było to przedstawiane przez polityków SLD zresztą.
No ale przecież jesteśmy przy...
Było tak przedstawiane na
No
Teraz, w sobotę.
spotkaniu, tak jak Robert. No.
nie, to słuchajcie, to ja zostałem zaskoczony kolejnym wątkiem, ale wróćmy, bo co było ważnego, że kiedy radni przegłosowali, że dadzą pieniądze dla Kotwicy i ty mówisz, że tam stałem się entuzjastą, bo ja doszedłem do prostego wniosku, jeżeli miasto, czy my dajemy, tak, bo powiedzmy sobie, nie pan prezydent,
Trzeba gratulować.
No jesteśmy właścicielem to jako miasto tej
bo dokładnie, pan
Mhm.
spółki, no.
Robert Dziemba ze swoich podatków ciężko...
Znaczy nie, pan Wolski mówi, że to on jest właścicielem.
O Jezu, zostawmy to, bo no nie jest właścicielem, no i ty jesteś.
No ale to ja jestem właścicielem, no to ja jestem właścicielem, prawda?
Witam właściciel, <laughs> panie właścicielu.
Dziękuję bardzo. <laughs>
Dajemy swoje pieniądze na Kotwicę, to przecież nie dajemy je po to, żeby obrzydzić to, że daliśmy, tylko żeby się cieszyć tym.
Mhm.
Albo dajesz porządnie, niech ten pieniądz pracuje. No i zaczęła się praca. Dzięki Radiu Kołobrzeg, dzięki telewizji kablowej Kołobrzeg, dzięki Robertowi, pozostałym mediom, no Ciebie też wymieniam jako tego człowieka, który parł to wszystko do przodu. No, transmisje, audycje, spotkania i no i tak doszliśmy. To bardzo mnie niepokoi, co mówisz bo to wynika, że ta cała nasza praca poszła na marne, jeżeli tam dalej pokutuje mit koszykarza zarabiającego 20 tysięcy, to jest jakaś dramaturgia.
No tak, ale to jest kwestia prosta, bo jeszcze dwa zabiegi. Wystarczy, że zarząd spółki przedstawił zarobki, tak? I te informacje podał mediom, ogłosił konferencję. Myślę, że to dobra by była okazja przy bilansie spółki, tak?
No ale ty byłeś na tym spotkaniu, nie powiedziałeś panom, że...
Żeby pokazać. No tak, no ale to ja to tam nie jestem spiritus movens i organizatorem, tak ja posłuchałem, ale pokazuję, co pokutuje, to po pierwsze.
Znaczy nie wolno bzdur opowiadać.
Po drugie, ja mam takie oczekiwania, że wreszcie spółka zacznie emitować publicznie akcje. Ja bardzo chętnie bym się zapisał na taki publiczny akcjonariat i zapłacił za te akcje, na przykład w zamian za możliwość przyjścia na walne zgromadzenie akcjonariuszy i posłuchania, co ma do powiedzenia w sprawie spółki pan prezydent.
Ale oczywiście.
Zachęcam pana prezesa do tego, że coś takiego, zastanowić się nad czymś takim, bo po pierwsze sprawy spółki nie idą wcale złym tokiem, no wiemy o tym i jest to sprawa bezdyskusyjna.
Zobaczymy, jak się to rozwinie.
Jak zobaczymy bilans, to porównamy sobie, jak to wygląda rok do roku, jakie jeszcze rzeczy zostały do załatwienia, jakie spółka ma do spłacenia zobowiązania i będziemy mogli sobie odpowiedzieć na pytanie, w jakim kierunku to zmierza. Przecież wiemy doskonale, że spółka nie ma żadnego majątku. Rozmawialiśmy, panowie, o tym 10 miesięcy temu, że jej jedynym potencjałem jest potencjał promocyjny i potencjał sportowy, który w jakiś sposób został uruchomiony wreszcie po tylu latach w tym mieście, mam takie wrażenie osobiście. I po trzecie, to co jest ważne, to to, że chcemy mieć koszykarzy w Ekstraklasie i to chyba nie ulega wątpliwości. Przy czym no teraz jest uderzana ta Kotwica Kołobrzeg takim drugim kijem, że teraz piłkarze będą też w drugiej lidze i trzeba łożyć na nie pieniądze, więc wybierajcie.
<laughs> No tak.
Nie.
Piłka do kosza czy piłka do bramki, a ludzie mówią piłka do śmietnika.
Nie, słuchajcie, bo Robert, bo mamy zrobić audycję na koniec sezonu, jak rozumiem, Mariusz, miłą, pogodną, podsumowującą, wyciągasz coraz dramatyczniejsze wątki.
Ona jest bardzo miła.
No, z ciemnotą trzeba walczyć poprzez podawanie informacji, no bo to, co opowiadasz w tej chwili, to leci straszną ciemnotą, co oni nie czytają, nie słuchają, nie
No mam nadzieję, że prezes nas słyszy i powalczymy z tą ciemnotą, jeżeli jest inaczej niż mówią politycy SLD na przykład.
No są jeszcze inne bardzo interesujące zachowania. Na przykład wiemy na pewno, że są tacy politycy, ludzie mający wpływ, którzy są bardzo mało przychylnie nastawieni do Kotwicy, prawda? A w niektórych sytuacjach przy wygranych meczach prezesowi, prezesuniowi rzucają się na szyję z gratulacjami, że to jest po prostu żenujące.
No nie, no to już zostało... Chyba zostało śmiane, nie wiem, wydaje mi się, że dużym sukcesem mediów kołobrzeskich jest to, że udało się oddzielić w
No.
Ale dlaczego naszym?
sposób...
To jest sukces prezesa.
Chodzi o politykę, tak?
Tak, ale ja
Ale to jest
No.
mówię...
sukces prezesa, że on jasno postawił...
No tak, ale jak przestajesz podstawiać mikrofon
Politykowi, tak?
politykowi, no to jest...
No nie wiem, no ja nie podstawiam mikrofonu politykom, bo oni się nie
No znamy przypadki po prostu...
No, dokładnie.
znają na sporcie z zasady. Ja też się nie znam, <laughs> ale znam lepszych, na przykład Mariusza, tak?
To znaczy nie, to pojawił się taki obyczaj kołobrzeski, nie wiem skąd on się wziął.
Miło go posłuchać. Ale w ogóle ja powiem coś innego. Ja chciałem pogratulować Radiu Kołobrzeg, bo miałem kiedyś okazję wracać i W Radiu Kołobrzeg słyszałem transmisję na żywo. No słuchajcie, no to jest coś fantastycznego, to też się zmieniło. Tak, że wchodzisz, nie jesteś na meczu, jedziesz, słyszysz transmisję na żywo meczu. Duża odmiana.
No to znaczy odmiana, bo zaczęli robić zawodowcy, no Mariusz i Tomek Kwiatkowski,
Tomek Kwiatkowski, no.
No i Jarek Banaś, realizacja razem
więc
Jerzy Zemanek.
z...
Jerzy Zemanek, który
Mm.
No tutaj dla prezesa radia też wielki ukłon, bo ludzie tego oczekiwali.
wieczory to jest...
To też jest pewna zmiana na lepsze, która pozwala nam inaczej spojrzeć na Kotwicę.
Tylko weź pod...
No.
No to ty mówisz, Stanisław Trojanowski by nie uraził, gdyby Jerzy Zemanek nie powiedział, zostawcie sport sportowcom. I
No właśnie, a tutaj jest bardzo ważne to, że powiedziałeś Jerzy Zemanek, nas widać, nas słychać, prawda? Natomiast tak naprawdę najwięcej tutaj, że tak powiem, przyłożył rękę Jerzy Zemanek, bo gdyby nie...
no znaczy została wytyczona, no nie powiem wytyczona linia, bo to nie jest żadna linia, to jest normalność, tak?
No, dokładnie. No,
I
No muszę powiedzieć, że u nas na portalu również, ponieważ zmiany są na lepsze, faktycznie zaczęliśmy promować koszykówkę.
dokładnie.
Jest Kacper Pajor, młody dziennikarz, który opisuje to, co się w koszu dzieje. I te zmiany widać, widać je na co dzień, widzą je ludzie. No pozostają kwestie ekonomiczne do rozstrzygnięcia, tak, w Kotwicy, bo teraz znowu będzie trzeba, pewnie na sesji sprawa stanie, bo musimy sobie tak powiedzieć jako dziennikarze. Będziemy to relacjonowali. Trzeba powiedzieć, pokuta była taka, co nam udało się zmienić przez te 10 miesięcy w Kotwicy Kołobrzeg i co robimy dalej w związku z tym, tak?
Mm.
Co się zmieniło, co zostało uprzątnięte.
Mm.
Jeżeli faktycznie okaże się, że jest na lepsze, to trzeba sobie również powiedzieć, że do drużyny z długami, do drużyny, która ma słaby wizerunek, nie przyjdzie żaden sponsor. A już na pewno strategiczny, tak? Który zechce wyłożyć jakieś pieniądze.
to jest jakaś mantra grana.
I w tym kierunku trzeba zmierzać, żeby zmieniając wizerunek Kotwicy, a on naprawdę uległ zmianie.
Mm.
Zobaczcie, te wizyty w szkołach, ten cały program, który został wdrożony, gdzie zawodnicy się pokazywali, gdzie
Mm.
Ale słuchaj,
zapraszali na mecze.
Mm.
Robert, trybuny się zmieniły.
Nawet Uniwersytet Trzeciego Wieku.
Gdy zaczęliśmy
Tak? A, to nie wiedziałem.
Tak, no widzisz.
pierwsze relacje i audycje o koszykówce, pamiętam, jak wyglądały trybuny, jak mnie szokowały obyczaje. Potrafili kibice wychodzić przed końcem meczu. Nie było tych podziękowań wszystkich. No chyba że była euforia po wygranym, no to kochamy Kotwicę. Natomiast teraz, bez względu na wynik meczu, jest przyjemnie, jest miło. Ten wynik meczu nie determinuje, przez cały Kołobrzeg nie zwariował na punkcie koszykówki, powiedzmy sobie.
A jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz a propos tego, bo nie wiem, czy to wiecie, ale klub Kotwica Kołobrzeg przez cały ten sezon chyba po raz pierwszy, coś nas zagłuszają tutaj, damy radę.
Ale damy radę chyba.
Klub Kotwica Kołobrzeg po raz pierwszy nie zapłacił żadnej kary w ciągu całego sezonu za zachowanie się kibiców, co się chyba wcześniej nie zdarzyło, prawda?
No ale to mówię,
Ani za sprawy organizacyjne, ani za zachowanie kibiców nigdy nie zapłaciliśmy żadnej kary.
Mariusz, bo strasznie pojawiają się nowe wątki.
No.
Ja rozumiem, że słuchacze już czekają, jaka jest konkluzja ostateczna. No, pan prowadzi.
No tak. Znaczy konkluzja na pewno, pewna uwaga może, że, czy deklaracja, że mimo naszego, mogę powiedzieć nawet zachwytu, to my będziemy dalej się przypatrywać Kotwicy.
Znaczy sceptycyzm jest.
To znaczy sceptycy, czy jest, czy go nie ma, ale będziemy, nie chodzi o to, że my jesteśmy zachwyceni, mamy klapki, tylko będziemy dalej patrzyli na poczynania i prezesa Kotwicy, i trenera Kotwicy, że wszystko będziemy to obserwować.
No. Rzetelnie, rzetelnie płacić, rzetelnie patrzeć, jak te pieniądze są spożytkowane.
Oczywiście. Mhm.
Powtórzę, Robert i Mariusz, jeszcze ten paradoks, że to jest tak, jakbyś dał dziecku jakieś pieniądze na weekend, powiedział masz, a po czym zobrzydził mu i zohydził to, jak to dziecko wydało pieniądze.
Mhm.
Jeżeli dajesz, to dawaj mądrze. No to jest po prostu
Mhm.
To
No tak.
tak.
znaczy tak, ja mam nadzieję, bo to też rozmawialiśmy sobie przed tym wszystkim, że są zmiany na lepsze i to trzeba docenić, tak? Bo ja nie wierzyłem w to, że to w ogóle jest możliwe, stąd też jakaś taka moja średnia euforia, że jednak jakieś zmiany nastąpiły i ta krytyka nie poszła gdzieś tam na marne.
Mhm.
Z drugiej strony, że ta szansa nie została zaprzepaszczona. Ale pamiętamy o tym, że liga jest trzyletnia i zostały 2 lata.
Tak.
Pierwszy rok na sprzątanie, drugi rok na stabilizację, trzeci rok
Mhm.
Na puchar.
na odpalenie silnika i wreszcie zasuwanie na własnym biegu, a nie na zapychu.
Mhm.
I mam nadzieję, że to się uda. Jeżeli tak będzie, no to mam nadzieję również, że ta agresja mieszkańców, bo ona jest, nie zapominajmy o niej, że także mieszkańcy się przekonają do tego, no i może politycy, którzy z jednej strony gdzieś tam, prawda, no nie chcą tej kotwicy uderzyć, tam mają ten kij, go tam chowają na lepszą okazję, ale jak tylko, ale na przykład tam od razu tam...
Na przykład na spotkanie ze spółkami, no, prawda? <laughs>
Nie, ale Lewica, wydawało mi się, że oni mają rozeznanie w tym, co się dzieje w mieście. Tutaj jakieś tragiczne wiadomości przekazujesz. No.
No, ale może to tylko epizod. Ja chciałem jeszcze na koniec jedną rzecz powiedzieć, jeżeli my mówimy o tym wizerunku medialnym i także naszym wpływie. Otóż ty, Robert, mówiłeś o tym, że słyszałeś audycję na żywo, ale no bardzo myślę dla ważną, najważniejszą informacją dla kibiców jest to, że tak jak rozmawialiśmy właśnie z Jerzym Zemankiem, z prezesem, że są plany, aby w przyszłym sezonie były relacje na żywo z większości meczów wyjazdowych, bo to jest dla kibiców najważniejsze.
Tak. Tak, tak.
Mecze na żywo wyjazdowe, więc plany takie są. Jeżeli wszystko będzie szło w dobrym kierunku, Kotwica będzie dobrze funkcjonowała w sensie organizacyjnym i finansowym, to wszystko to przed nami. Chciałem tym optymistycznym akcentem podziękować wam za udział w audycji Pod Koszem.
Ja dziękuję za zaproszenie tobie, że ogarnąłeś, że no, też taka jakaś jedność dziennikarska w pewnych sprawach zapanowała, to jest rzadkie w mieście.
Jarek Banaś, Robert Dziemba.
Mam nadzieję, że w nowym sezonie spotkamy się pod koszem, nie w koszu.
A ja mam nadzieję, że Robert Dziemba może w pewnym momencie powie, że jednak jestem choć trochę wiarygodny, bo zawsze stwierdził, że jeżeli chodzi o koszykówkę, w ogóle jestem niewiarygodny, bo jestem fanatyczny, tak?
<laughs> Nie, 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 jesteś kompletnie niewiarygodny, jesteś fanatykiem, nie oddzielasz prawdy od fałszu, w ogóle kochasz koszykarzy. Nie, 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 nie.
No i to jest jak?
My kontrolujemy, trzymamy rękę na pulsie, pozwalamy ci niemniej jednak cieszyć się każdym zdobytym punktem. Na zdrowie.
I tym akcentem bardzo, bardzo wam dziękuję. Dziękujemy też kawiarni Wenecja za to, że za jej gościnne progi.
Dziękuję.
Do usłyszenia.